Jest! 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 Ale strzelisko! Jest gold. <laughs> Jest gold, wreszcie. Wreszcie wychodziłem. Ach. Wreszcie wychodziłem. Wreszcie wychodziłem, moniara! No i co? Żono moja? Chyba kolejne goldzisko trafiłem.
Siemaneczko. Parking w lesie i czekam na jednego ziomka, z którym znam się już 3 lata chyba, a jeszcze nigdy się nie widzieliśmy. Czekam. Zaprosiłem gościa na wspólny wypad. Pochodzimy, pokopiemy, zobaczymy. Samochód na parkingu, a ja wskoczyłem do lasku. Taki wzdłuż drogi się ciągnie, no i mamy jeszcze godzinkę do spotkania, więc jestem teraz na takiej starej, zarośniętej drodze. Tutaj paprocie pozarastane. I mam tu sygnalik jeden na drodze. Drutos. Ołowiany drut. Ale na takich drogach znajdowałem guziczki i takie różne sprawy się znajduje na takich starych, zarośniętych duktach. Ładnie wysoko gra. Wyżej niż kapsel. Kolorek raczej.
O, jest. Jest moniak. Jest moniaczek. Pięknie się otworzył. Spójrzcie. Cóż to będzie? Albo kopiejka. Chyba kopiejka. Tak, kopiejusza. Albo międzywojnie, <laughs> nie wiem, kurde. No ale jest strzalik. Jest strzalik. To co mówię, na starej drodze, zarośnięta, a jednak wchodzi moniak. Dobra, to jak ziomuś podjedzie, to już będzie się czym pochwalić. Kurde, metr dalej mam drugi sygnał. I możliwe, że też moniak. Też ładnie gra. Możliwe, że kawałek plombki, albo coś. Coś tu jest, ale nie widzę teraz. Ładny sygnalik. A tak mi się wydaje, że znowu jestem na jakiejś zarośniętej drodze. Bo już schodzę w stronę parkingu. Bo myślę, że kolo za chwilę podjedzie. O jest, Alus wyskoczył. Alus? Nie. O kurde. Kłosy. Dobra. To jeszcze grzebniemy. I ostatni sygnalik. I idę już, bo kumpel dzwonił, że już dojeżdża. Polmosiątko. Jestem już w strefie śmieci, więc nie spodziewam się szału.
Ale czasami, o, kawał blaszyska. Kawał blaszyska. No nic, to zrobimy na blaszce podsumowanie. Godzinkę w lesie, w okolicach parkingu, gdzie czekam na kolegę. I trafiłem chyba jakąś plombę. Jedną, drugą kopiejki i kłosy. Idę już do autka, bo kumpel już dzwonił, że podjeżdża. I już w tym momencie zapraszam Was na kolejny film, ponieważ jedziemy nad rzekę na noc. Będzie i wykrywka, będzie i wędka, więc zapowiada się nieźle. Pogoda, mam nadzieję, że się utrzyma i nie będzie padać. To tyle. Pozdrawiam. Zapraszam również na swoje playlisty. I do następnego filmu. Siemanko.